Cześć siemaneczko wszystkim, ja jestem Xardes i dzisiaj witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj sobie posłuchamy śpiewów Jarosa na TeamSpeaku, tak więc do usłyszenia.
I nie mogę spać, <laughs> chodzę dookoła, a wszyscy już posnęli. Nie mogę leżeć, a nie mogę wstać. Mija ostatnia nocka w mojej celi, tylko noc, noc, noc. Płoną światła lamp, nocny reflektor teren przeczesuje. <laughs> Nie, ja tak nie mogę, stary.
Boli mnie głowa i nie mogę spać.
User in your channel started recording.
Chodzę dookoła, wszyscy już posnęli. Nie mogę leżeć, a nie mogę wstać. Mija ostatka, nocka w mojej celi, tylko noc, noc, noc. Płoną światła lamp. Noc reflektor, teren przeczesuje owo światło to, jak ja dobrze znam. Nikt mnie nie gaśnie, kogoś zawsze obserwuje, nie wiem czy wierzę jej, czy nie wierzę. Ostatnia doba, jutro będę tam, ale na razie ciągle jestem tutaj. Nie mogę leżeć, a nie mogę spać.
<laughs> Nie.